Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Lubię Komiksy, z tej strony Jarek. Zanim zaczniemy, przypominam o tym, żeby zasubskrybować mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, aby być na bieżąco z moimi materiałami. A dzisiaj mam dla Was unboxing, ale nie komiksowy. To już chyba będzie trzeci taki na moim kanale. Mowa o figurce brakującego ogniwa do mojej kolekcji filmowej, czyli mowa tutaj o Wonder Woman, o Green Arrow'le, który już był na moim kanale, no i oczywiście mojego ulubionego super bohatera. Zamówiłem jakiś czas temu preorder, no i w końcu do mnie dotarła. W końcu do mnie dotarła paczuszka z pewnej internetowej firmy i tutaj mowa o Batmanie Multiverse z JL 2021, tak jak widzimy. Pudełko prezentuje się w sposób następujący. Tutaj, jak zobaczymy, z tego wydania jest jeszcze Aquaman, jest Cyborg, jest Flash i jest Superman. Także tak się prezentuje pudełko. Tu jakiś, a tu jest kod, numer seryjny, no i oczywiście od góry. On oczywiście zawita do mojej kolekcji figurek, które już mam na swojej półeczce. Czyli chciałem właśnie, żeby był ten właśnie Batman, żeby był Green Arrow i żeby była Wonder Woman. Oczywiście mam w planach też troszeczkę inne, ale to już może przy okazji. A tak właśnie w ramach przypomnienia, bo chyba kiedyś pytałem i ktoś o tym pisał, czy chcielibyście, a raczej chyba tak, ale możecie przypomnieć na wszelki wypadek, czy chcielibyście, abym zrobił jakiś taki film z kolekcją swoich figurek właśnie z Batmanem, bo ostatnio nawet się o tym zastanawiałem i nie wykluczam, że tak będzie. Natomiast jeśli chodzi o tego Batmana, prezentuje się on właśnie w taki sposób i w sumie tyle. Chciałem Wam pokazać, chciałem się z Wami podzielić. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego materiału. Przypominam o polubieniu, udostępnieniu, skomentowaniu. Zapraszam na stronę lubiekomiksy.pl, a także fanpage na Facebooku oraz konto na Instagramie. Także do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!